We're now approaching the T-minus 1 minute mark. T-minus 1 minute, T-minus 1 minute, and counting. Now in the final minute of our countdown. At the 30-second mark, swing arm number 1 will retract. T-minus 50 seconds. As we pass the T-minus 50 second mark, the power transfer takes place. First stage, second stage, third stage, and the instrument unit going to internal power. T-minus 37 seconds, and our count continues to go well. We'll be looking for an ignition of those 5 first stage engines at the T-minus 8.9 second mark. We pass T-minus 30, T-minus 25 seconds and counting, and Apollo 13 is go.
Podczas zamykania sztaba wchodzi w futrynę i tam jest taka zapadka, która informuje dyżurnego, że drzwi zostały zamknięte. Zapraszam. Wciągano kontener na balkon, bo balkon jest identyczny jak z drugiej strony. Te schody tylko dla ruchu turystycznego są. A załoga bunkra, jeżeli miała otworzyć drzwi, to wchodziła tą drabinką stalową po lewej stronie. Podjeżdżała suwnica, opuszczano na halę główną. Po prawej stronie mamy 4 magazyny do przechowania taktycznych ładunków jądrowych, a po lewej stronie część socjalno-techniczna, w której załoga przebywała przez 24 godziny i kierowała pracą bunkra. Tam również znajdują się pomieszczenia, które zabezpieczały załogę w przypadku uderzenia jądrowego na obiekt. Kaloryfer u góry to jest system chłodzenia bunkra. Nie ogrzewania, tylko chłodzenia bunkra ze względu na to, że ładunki jądrowe przechowywane w magazynie cały czas podczas przemian fizycznych wytwarzają ciepło i należy bunkier chłodzić. Osuszanie powietrza. To pod spodem był osuszacz powietrza. My mamy w tej chwili swój własny, który pracuje i umożliwia nam zwiedzanie w odpowiednich warunkach wilgotności. Zapraszam do pierwszego pomieszczenia, gdzie zobaczymy, jak ta baza wygląda obecnie i wyglądała kiedyś.
Czyli mamy tu makietę.
We're now approaching the T-minus 1 minute mark. T-minus 1 minute, T-minus 1 minute, and counting. Now in the final minute of our countdown. At the 30-second mark, swing arm number 1 will retract. T-minus 50 seconds. As we pass the T-minus 50 second mark, the power transfer takes place. First stage, second stage, third stage, and the instrument unit going to internal power. T-minus 37 seconds, and our count continues to go well. We'll be looking for an ignition of those 5 first stage engines at the T-minus 8.9 second mark. We pass T-minus 30, T-minus 25 seconds and counting, and Apollo 13 is go.